Ustawiasz reklamę na tani kurs lub e-book i ta reklama Ci się nie spina. Co w takim przypadku zrobić? Dzisiaj troszeczkę podejdziemy inaczej do tego tematu, dlatego zapraszam Ciebie do odcinka. Pytanie brzmi, jak eksperci tacy jak my, którzy na co dzień wymieniają swój czas na pieniądze, mogą odzyskać wolność i zarabiać niezależnie od przepracowanych godzin? Na tym kanale znajdziesz odpowiedź na to pytanie. Nazywam się Dawid Zieliński i zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka. Dużo twórców kursów online, takich tanich czy e-booków, ma według mnie błędne założenie, po co w ogóle taki produkt istnieje. Przede wszystkim on nie jest do tego, jak mówiłem w innym wideo już, żeby zarabiać tutaj tysiące złotych. Mówię o zarobku, nie o przychodzie, tak? Głównym zadaniem jest to, żeby pokryć po prostu koszt reklam i budować bazę już klientów. Natomiast dzisiaj chcę dać Ci inny tip. To, co możesz zrobić, jeżeli załóżmy wydajesz 1000 zł i wraca do Ciebie 800 zł z takiego produktu, to czy taka reklama ona nie działa? Prawdopodobnie, jeśli nie siedzisz długo w reklamach i w ścieżkach zakupowych klienta, to powiesz tak, ta reklama nie działa i będziesz chciała ją wyłączyć. Natomiast według mnie to jest duży błąd, bo taka ścieżka zakupowa klienta ma bardzo duży potencjał. Faktycznie troszeczkę dokładasz teraz do tego biznesu, natomiast musisz pomyśleć, co ja mogę zaproponować za jakiś czas temu klientowi, żeby on kupił ode mnie kolejne produkty, albo co ja mogę zrobić, żeby on kupił w przyszłości kolejne produkty. Dzięki temu to nie będzie tak, że tylko tracisz, tylko na przykład tutaj faktycznie straciłaś 200 zł, ale jeżeli ktoś później kupi produkt za 5000 zł, no to co Ciebie interesuje, że Ty tracisz na samym początku, gdzie wiesz, że za 2-3 tygodnie część osób kupi od Ciebie produkty za 5000 zł. Czyli zobacz, Ty faktycznie dokładasz na początku, natomiast odbijesz sobie to później. Tak? I to jest bardzo ważne. Natomiast jeżeli nie masz takiej ścieżki zaplanowanej, to będziesz patrzeć tylko tak krótkowzrocznie, no i powiesz, że te reklamy nie działają, ten produkt się nie sprzedaje. Czy to jest taki tip numer 1? Zawsze patrz na dłuższą ścieżkę, zawsze przemyśl sobie, co może być takim kolejnym produktem do zaproponowania, żeby faktycznie wyjść dużo już na plus. Natomiast drugim takim tipem, który możesz zrobić, to jeżeli ktoś kupi taki tani produkt, to zaproponuj od razu tej osobie upsell, czyli kolejny jakiś kurs, jakiś kolejny produkt, na przykład za 97 zł, 197 zł. Nie każdy go kupi, natomiast tutaj chodzi o grę liczbową, o procenty. Jakiś procent osób kupi taki produkt.
Dzięki temu podniesiesz wartość koszyka i zamiast na przykład 800 zł z takiego 1000 zł budżetu reklamowego może się okazać, że część osób, 3 osoby na przykład kupią produkt za 150 zł, czyli masz dodatkowe 450 zł, czyli łącznie to już nie jest 800, ale 1250 zł. Już jesteś na plusie. Czyli w większości przypadków problemem nie jest to, że reklamy nie działają, tylko problemem jest to, że ty nie masz przemyślanego lejka sprzedażowego, czyli ścieżki zakupowej klienta. Mam nadzieję, że te dwa tipy Ci pomogły, że troszeczkę inaczej spojrzysz jednak na sprzedaż produktów cyfrowych, że to nie jest taki strzał, tak, że teraz wszyscy będą kupować te tanie produkty i ja teraz stanę się milionerem. <laughs> Nie, to tak nie jest. Pamiętaj, że to jest początek Twojej ścieżki zakupowej i Ty musisz coś w kontynuacji mieć w dłuższej perspektywie lub od razu w krótkiej perspektywie, czyli robisz upsell jakiegoś innego produktu, czy nawet Twojej usługi. Daj znać, jak to u Ciebie wygląda, czy stosujesz takie rzeczy, czy może teraz masz właśnie taki aha moment, że no faktycznie nie mogę opierać swojego biznesu tylko na tanim produkcie. Do kolejnego odcinka. Cześć.